No siema, dzisiaj zwiedzimy świątynię Zen, która wygląda dość bogato z zewnątrz. Właścicielem świątyni jest Saunter, który oczywiście zapłacił stack węgla, żeby zwiedził ten budynek. I najprostsza droga, żeby się tam dostać, jest /warp zen. No to zwiedzamy. Mamy wyższy budynek i niższy budynek. Najpierw zwiedzimy sobie ogródek. Jakaś altanka z piachem. Znaczy ten fotel chyba jest za blisko tego. Źle rozplanowane. Kamień z dungeona. Bogactwo. Tu jest strasznie chaotycznie, tu jakieś drzewa, tu trzcina rośnie, tu kaktus. No jest to źle rozplanowane, tu jakaś ziemia pod uprawę, ale nic na niej nie rośnie. Tu mamy jakąś uprawę zboża. Tu jakiś niższy budynek. Basen. Nawet ciekawe. Tu jakiś stół z kolejnymi fotelami. Ta woda nie wiem po co tu jest. Kredensy, no okej. Tu góry jeszcze nie wchodzimy, najpierw cały dół zwiedźmy. Jakieś pomieszczenie dosyć puste. O, tam jeszcze jakiś mały budynek jest. Zejście na dół, żeby kopalnia. O, krematorium, czyli znamy prawdziwy cel tego złego klasztoru Zen. Aha, to jest kopalnia. No trochę chaotycznie to jest porozkopywane, ale okej, niech każdy buduje jak chce, tak już nie zwiedzamy dalej. No okej, zwiedzamy teraz dwa główne budynki. Najpierw zwiedzimy ten mniejszy. Ups, chyba nie tak. Ten będzie. Z piasku to już oceniałem, to jest wszystko z piasku zbudowane, idziemy do góry, ciekawe co tam będzie. A. Książki, jakaś skrzynka, jakieś słabo rozmieszczone płytki. Jeszcze słabiej rozmieszczone płytki.
W górę. Aha, to jest sam szczyt już chyba tego budynku, okej. Co tu jest? I chuja, tu nic nie ma. Znowu płytki rozmieszczone dosyć cienko. Ciekawostka, nie idzie tutaj spaść. Idziemy do głównego budynku, który już się wewnątrz trochę lepiej prezentuje, ale jest strasznie pusty. Schody, schody wszędzie. No i znów jest, o, płytka naciskowa. Ładnie. Może nie tyle ładnie, co chujowo. Ja też jebie chujem, nic tu nie ma. A, to jest już szczyt. Nie wiem, jak to ocenić za bardzo, bo o ile... O, cholera. O ile z zewnątrz świątynia się prezentuje znakomicie, o tyle z zewnątrz naprawdę... Znaczy, jeszcze raz, z zewnątrz się świątynia prezentuje bardzo dobrze, wewnątrz no strasznie bije biedą. Po oczach. Dość mocno. Więc sami sobie ocencie, jak to jest zrobione, warp znacie. Z zewnątrz fajnie, w środku bieda. I tyle zwiedzania. Jeśli chcecie, żebym zwiedził też wasze budynki, to wiecie. Stack węgla i w następnym odcinku wasz budynek jest zwiedzany. No i to było na tyle. Na razie.